Ja mam figureczkę tej wiewiórki z tego, z Kinder Niespodzianki, którą zajebam od brata i ona będzie przynosić mi szczęście.
Zajebiście.
Dobra.
Jest taki problem, bo mi się odpalił mikrofon z ten. Halo, halo, działa?
Tak działa.
Ta, ta,
O kurwa.
To za dźwięki.
O kurwa.
Somebody once told me the world is gonna.
Pierdolę.
Well, the years start coming and they don't stop coming and they don't stop coming.
Ej, utknąłem!
Tak.
Utknąłem!
Jestem, jestem Kirby.
<laughs> Jak utknąłem?
Genialne.
Utknąłem, nie mogę wstać.
Pod którym to było? Bo za, za długo nie grałem. O dobra, mam.
O, o, no, ty dalej wstać nie mogę.
O.
Halo.
Przesunę się, przesunę się, przesunę.
Eee. Ja się chyba w ścianie, w ścianie się chyba zbugowałem.
Player four! O dobra.
Dobra. Czemu, czemu znowu się ruszać, kurwa, nie mogę?
Nie
Niestety.
Żyjesz?
Żyję.
O mina! Chłopaki!
Czekaj, trzeba go podnieść.
Przeteleportował mnie.
A tu już byłem. <laughs> Pierdolę.
Co?
A do jumpscare.
Panowie, idź po aparat, idź po aparatus? Nie.
Piwo. Stop sign!
Panowie, do aparatu... Do aparatu trzeba dwóch ludzi.
No to chuj.
Idzie, i, idziesz ze mną.
Nie no, ja nie mam klucza, jest za późno. Czekaj, ja mam klucz. <laughs> Ups. Jezu. Co?
Co?
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Ja... Jaka kurwa eksplozja? Co tu się dzieje? I to... To jest w ogóle z bazówki?
Please prepare for emergency evacuation.
Czekaj, coś może na niebie jest.
A kurwa, co to jest?
Dobra, wbijać się nie zastanawiać, lecimy.
Co się stało, kiedy wyjąłem aparatus?
A bo wam się coś do nogi przyjebało. Wszyscy?
Tak.
Near activity detected? No, near activity detected. Nutcracker?
Well shit. Mam pięćdziesiąt jeden.
Hejo, hejo! Halo? Halo? Chce ktoś może odebrać komuś? Fajne? Hejo?
Chyba za dobrze się bawią z tym potworem. O Jezus. Pierdolę. Don't stop coming, don't stop coming, don't stop coming, don't stop coming, don't stop coming. We... Wyobraź...
Ta tutaj.
Eee!
Przeżył! Jak on przeżył? Jak on przeżył?
Co? O kurwa, chyba nie żyję. Never mind.
I tak, ja skoczyłem za, kurwa, za tydzień, powiedziałem tutaj, udało mi się skoczyć, i chciałem się iść, i nagle słyszę, kurwa, ryk, czyli dobry, zapierdala mną, i już kurwa zestresowany, patrzę, most, dobra, tutaj trzeba skakać. No miałem trzeba było przeskoczyć na umarłem.
A mi grę wyjebało.
No.
Panie, proszę nie robić się kutasem. Chuj mnie to nie obchodzi. I love America.
Ja, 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 ja to wam...
Michael Jordan.
A kurwa, jestem lepszy. Braken.
Piwo!
Przemo! Przemo!
Co?
E, mam bardzo ważną rzecz ci do pokazania.
Masz mi, arri- a, masz mi arrivederci do pokazania?
Mam ci bardzo, bardzo ważną rzecz do pokazania. Jestem przy wejściu.
Siurek? Nie teraz, ja jestem deep in. Jestem balls deep. A! Witaj.
Ja kurwa jest.
Rel.
Masz, masz latarkę?
O Jezus, E P boy. A!
Jupi!
Molester! Molester, pomocy! Molestuje mnie! No tędy nie przejdę.
次は承太郎。貴様だ。やろう。ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。逃げる。
E, chłopaki, gdzie jest wyjście?
W tą stronę, tylko zobacz, co tam jest.
E. Amper?
O, już go nie ma!
To znaczy, że śmierdzi.
Kurwa, otwórz drzwi, ty, kurwa! Otwieraj drzwi!
Lol.
Otwieraj! Gorące femboje w twojej okolicy! No kurwa, zejdź z mojej głowy! Eee, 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 eee.
Wiedziałem.
Kurwa, zostałem zjedzony żywcem, nie polecam tego
Ja ci kurwa dam frajerze.
Kot.
uczucia.
Ty mi coś mówisz? Ty mi coś, kurwa, mnie ptaki wzięły i do wody wjebały.
Wydawało mi się, że ten ptak jakoś dziwnie się kręcił, tak.
Pierdolę. Witaj.
Piwo!
Cześć.
Idę po aparatus.
Dobra. Pójdę z tobą.
Dobra. Never fucking mind.
O, już wzięli. Dobra, czekaj, trzeba tutaj muzykę do spierdolenia.
Czemu nie pomogliście?
O Jezus, wiem co to jest. Ja się chyba powinienem odsunąć, żeby, mój, żeby moje słuchawki tego nie łapały, bo może nie wiem, czy mi za to nie zdejmą tego filmu.
To.
Słyszę sam siebie.
Gówno i napletek, gówno i napletek.
Jest.
Gówno i napletek, gówno i napletek. Gówno i napletek, gówno i napletek.
Ja ten...
Przemek, Przemek.
No, no.
Widzisz to?
No.
Przełączam się.
Dzień dobry.
Na niego, na niego teraz.
Chodź, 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 przyłącz się, przyłącz się.
Jezu, ale to jest głupie.
To gdzie ten pedant piąty?
Zaczynał.
No dobra, gdzie on jest?
On w środku.
Coś. Bierzcie to do cholery. Bo oni jeszcze tego nie wzięli.
Jezu, jakie to jest disturbed w ogóle!
<laughs>
Etek. Chyba klient nie chce zam zamówienia brać. Weź coś mu powiedz. Chuja.
Czekaj, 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 ja mu powiem, ja mu powiem. Ja mu powiem.
Ale mu po...
A tego...
A nie wziął, a nie wziął, a nie wziął!
Moje pytanie.
Przegapiło cię.
Taki poważny.
Robi, robi, robiliście sobie kiedyś tosty w gofrownicy?
Możemy odlatywać.
Robiłem tosty z... Nie, nie ja robiłem, bo mój brat robi często tosty, w których zamiast, tylko że zamiast sera daje ten, hamburgera.
Ja zrobiłem tosty w gofrownicy.
Że całego hamburgera? Że wpieprza kanapkę zamiast sera?
Nie.
Piwo! Jester! O ja pier... Co tu tyle krwi robi?
Nie wiem. Może ktoś miał miesiączkę.
To chyba Otto.
Też tak mi się wydaje. Ja
Czy ja chcę ryzykować życiem po dwadzieścia dolców? Pewka, że chcę. Dajcie mi chwilę, zaraz wrócę. Nawet oddychać przestałem, widzowie. Cześć. Pies jest.
Piesek.
Pies jest. E...
Myślę, myślę, dlaczego jestem tak cicho.
Chuj ci do dupy, Fafik, szczerze. W chuj ci do dupy. Ale dynia.
Przemek, Przemek.
No.
Mam, mam muzykę na spierdalanie.
Aha.
Przemek!
No.
Mam jaja. Wiesz po co mi?
Się kurwa nimi bawić, żeby zdradzać swoją kurwę rządzącą dziwkę napełniać i wykorzystywać kurwa pierdolone kurwa świnie jebane!
Dobra.
Puśćcie kurwa!
No balls. Chwilę pobiegam z tym sacrificerem. Dobra, teraz. O mój Boże!
Nie, nie. O mój Boże.
Wiesz, co ci powiem?
Dobra, czekaj, przekręcę głowę. O, teraz widzę, dobra, teraz mogę grać. Chłopaki, złamałem kark. Pomocy. Kark złamałem.
A.
To Jezus, widzę normalnie, dobra.
Dobrze, ten.
Jezu.
Ale czemu miałeś tak przekręcony ekran?
Emergency dice.
O Jezus Maria.
No otaku de mierda, pedazo de hijo de puta, me cago en todos los muertos de tu árbol genealógico.
Tak. Tak.
En los vivos, puto amorfo de mierda, te pillo por la calle y te hundo el pecho a martillazos, enfermo hijo de la gran puta, si tienes hijos espero que tengan alguna discapacidad física o mental o en su defecto los atropelle un autobús.
Tak, gdy mówisz...
Przemek.
Co?
Zabiłem Kolta.
Słyszałem od tego tutaj, a jak to dokładnie się stało?
Postawiłem landmine'a pod...
Posadził, posadził minę, kurwa, pod drzwiami i w nią wdepłem.
Ja będę musiał
Przemek.
No, znam.
kończyć.
Bo tak się składa, że tak jak pod J masz to te pięści.
No.
To ja pod J właśnie mam to. Wiem, co będę robił, jak będę widział potwora.
Down now.
Dobra, to Kromek chciał coś... Ej!
Ale Kramer nie żyje.
No to nie wiem.
Napisał do mnie, chciałem napierdalankę jeden na jeden na jeden na jeden.
<laughs> Możemy nadal to robić. Tylko jeden na jeden na jeden.
Dobra. Jakaś muzyka z Tekkena by się przydała.
Palaj muzykę. Mortal Kombata.
Pisze do mnie, czekaj. A przedstawienie zawodników? Nie.
Chuj w to, walka.
Okej.
No właśnie.
To dawaj, dawaj, cwaniaku. A masz. Nie, kurwa, brzydkiej matce, kurwa.
Pa.
O, leży! Teraz twoja kolej, draniu.
O. O, bolało, co?
Ale się roz... Nie umiem zrobić diobry.
Nie, że, nie, że bierze ten, jak to się nazywa, kotleta.
A, dobra.
Tego tosta.
Pierdolę.
Jesteśmy
Jagódki, czarne jagódki,
mieszkamy w lesie
zielonym.
Oczka mamy buźki granatowe, sukienki są zielone i seledynowe.
Czarne, a
A kiedy dzień nadchodzi,
Chodzi dzień nadchodzi, na jagody, na jagody, nasze czarne serca, czarne serca, nam radośnie, bum barara bum.
idziemy a nasze biją A
Kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody.
A
Nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum tarara bum.